Czy Jerzemu Owsiakowi może coś grozić za to, że nawoływał do wycofywania reklam i bojkotu Republika TV? Jerzy Owsiak powiedział, że firmy, które z nim współpracują i będą się reklamować w telewizji Republika, to on zerwie z nimi współpracę. Według Bartosza Lewandowskiego może to narazić Fundację WOŚP na potężne problemy prawne wynikające z czynu nieuczciwej konkurencji i spore roszczenia odszkodowawcze. A co jest zakazane w prawie polskim? Nakłanianie osób trzecich do odmowy sprzedaży innym przedsiębiorcom albo niedokonywania zakupu towarów lub usług od innych przedsiębiorców oraz działanie mające na celu wymuszenie na klientach wyboru jako kontrahenta określonego przedsiębiorcy lub stwarzania warunków umożliwiających podmiotom trzecim wymuszanie zakupu towaru lub usługi u określonego przedsiębiorcy. Jakie problemy może spotkać WOŚP? Zgodnie z artykułem 18 ustępu 1 ustawy oprócz przeprosin i złożenia innych oświadczeń Telewizja Republika może domagać się zasądzenia nie tylko odszkodowania, wartość utraconych kontraktów reklamowych, ale również wydania bezpodstawnie uzyskanych korzyści przez Fundację WOŚP. Kolejne oświadczenia Lidla czy Kauflanda nie pomagają Fundacji WOŚP, ale ułatwiają wręcz Republice dowodzenie swoich racji w sądzie.